Cześć! Jak widać, przygotowałem już praktycznie wszystko, co pozwoli nam przeprowadzić dowód w tym zadaniu. Natomiast wróćmy jeszcze na sekundkę do założeń. Otóż wiemy, że funkcja jest takiej postaci i wykres tej funkcji znajduje się w układzie współrzędnych pod osią x. Co to oznacza? Jeśli mamy wykres pod osią x, to oznacza, że wierzchołek tej funkcji musi być położony pod osią x. Prawda? Um, nie wiemy, jaki jest x wierzchołka. Wiemy na pewno, że y wierzchołka musi być liczbą ujemną. Wtedy wykres będzie położony pod osią x. Natomiast co zrobić dalej z tą funkcją i z tym dowodem? No, przede wszystkim musimy przepisać sobie jeszcze raz wzór funkcji. Y to się równa minus jedna druga x kwadrat plus dwa b x odjąć osiem. Następnie z wzoru tej funkcji wyznaczamy x wierzchołka. Dlaczego to robimy? O tym powiem już w drugiej części naszego rozwiązania. Wzór to minus b podzielić przez dwa a, więc wstawiając do tego wzoru otrzymalibyśmy minus dwa b podzielić przez dwa razy a. To będzie dwa razy minus jedna druga. To się równa. I teraz tak, minusy tutaj skracam, dwójkę z dwójką skracam, czyli zostanie nam tylko dwa b. Moi drodzy, za chwilkę na ekranie końcowym pojawi się link do przykładu B. Tam już z osobami wspierającymi będziemy rozwiązywali to zadanie dalej. Jeśli chcecie wspierać kanał, to jest bardzo proste. Wystarczy, że klikniecie w link, który na pewno wyświetla Wam się teraz pod opisem, pod tym rozwiązaniem. <laughs> Pod tym rozwiązaniem, nie pod opisem, tylko w opisie do tego filmu kliknijcie link i tam będą wszystkie instrukcje potrzebne do tego, żeby zostać wspierającym.